Cześć, tutaj Ewa i dzisiejsza praktyka to kolejna z serii tych rowerowych. E, tą praktykę polecam Ci szczególnie po dłuższej albo krótszej przejażdżce rowerowej. Skupimy się tutaj głównie na rozciąganiu. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zrób to koniecznie teraz i daj mi znać w komentarzu, jak się czujesz po praktyce i co byś chciał zobaczyć w kolejnych praktykach. Do zobaczenia na macie.
Stań na początku maty, stopy równolegle na szerokość bioder, wydłuż kręgosłup, otwórz klatkę piersiową, wycofaj dolne żebra, wycofaj brodę. Zamknij na chwilę oczy, weź głęboki wdech przez nos, wydech przez usta. I jeszcze jeden wdech przez nos. Skieruj go do dolnych żeber, do dolnego brzucha i powolny wydech przez nos. Jeszcze jeden głęboki wdech przez nos. Wydech. I otwórz powoli oczy. Przetocz głowę z lewej strony na prawą, z prawej na lewą. I jeszcze raz w jedną stronę i w drugą. Wróć do centrum. Unieś ręce nad głowę, wydłuż boki ciała, schowaj dolne żebra, napnij pośladki i z wydechem opuść ręce. Długi wdech, ręce przenieś nad głowę, wydłuż boki ciała, wycofaj dolne żebra, napnij pośladki i z wydechem powoli opuść ręce. Połącz ten ruch z oddechem, z wdechem unieś ręce do góry i z wydechem skłon do przodu. Opuść ręce na matę, opuść głowę, pośladki nadal napięte, brzuch jest aktywny. Ugnij kolana tyle, ile potrzebujesz, rozluźnij szyję. Z wdechem unieś tułów do połowy, dłonie przełóż na piszczele. Wydłuż kręgosłup, pośladki napięte, brzuch jest aktywny. I z wydechem skłon, opuść dłonie na matę, głowę, rozluźnij szyję. Z kolejnym wdechem unieś tułów do połowy, dłonie oprzyj na piszczelach, wydłuż kręgosłup, pośladki aktywne, przełóż dłonie na matę, dociśnij dłonie, przejdź stopami do tyłu do pozycji deski, pośladki napięte, wypchnij się z maty, przyciągnij pępek do kręgosłupa, odłóż kolana na matę, a potem klatkę piersiową i brodę na matę. Odłóż stopy na grzbiety, przyciągnij łokcie blisko siebie, otwórz klatkę piersiową, ściągnij łopatki, odsuń barki od uszu. I z kolejnym wdechem odłóż biodra na matę, przejdź do pozycji kobry, unieś klatkę piersiową, wypchnij się mocno z dłoni, dłonie są pod barkami.
Otwieraj mocno klatkę piersiową, wycofaj żebra, brzuch jest aktywny, cofnij brodę i teraz spójrz się za swoją prawą stopą, za swoją lewą stopą i wróć do pozycji centralnej. Opuść głowę i przez pozycję klęku podpartego przejdź do psa z głową w dół. Dociśnij mocno dłonie do maty, ugnij kolana tyle, ile potrzebujesz, wydłuż kręgosłup. Wycofaj dolne żebra, unieś prawą nogę do góry, zegnij ją w kolanie i przyciągnij swoją stopę do lewego pośladka. Postaraj się, żeby twoje barki były w jednej linii. Otwieraj biodra. Mocno dociskaj lewą stopę do maty. Wydłużaj całą nogę, wyprostuj prawą nogę, przyciągnij kolano do klatki piersiowej i odłóż stopę między dłońmi. Lewa noga jest wyprostowana i aktywna. I teraz pobujaj się do przodu, do tyłu. Przemasuj swoje biodra i z kolejnym wydechem wyprostuj prawą nogę. Obie nogi są aktywne. Przyciągaj prawą piętę do tylnej stopy. Poczuj pracę w obu nogach. Delikatny skłon do prawej nogi. Wydłużaj kręgosłup, pamiętaj o oddechu. Jeszcze chwilę. Wydłuż swój oddech. Wycofuj prawą nogę i ugnij prawe kolano, dociśnij dłonie do maty i przenieś prawą nogę do tyłu i wróć do pozycji psa z głową w dół. Unieś lewą nogę do góry. Zegnij ją w kolanie, przyciągnij stopę do prawego pośladka. Wydłuż cały kręgosłup, wypnij się z dłoni, mocno dociśnij prawą nogę do maty. I wyprostuj lewą nogę, przyciągnij kolano do klatki piersiowej i odstaw lewą stopę pomiędzy dłońmi. Prawa noga jest wyprostowana i aktywna, pobujaj się do przodu i do tyłu. I powoli z wydechem wyprostuj lewą nogę, skłon do lewej stopy. Próbuj przyciągać lewą stopę do prawej nogi, tak żeby poczuć, że mięśnie w lewej nodze są aktywne. Wróć do oddechu.
Jeszcze jeden długi wdech. Długi, spokojny wydech. I ugnij lewe kolano, dociśnij dłonie do maty, przenieś lewą nogę do tyłu i dostaw ją do prawej, wróć do pozycji psa z głową w dół. Wycofaj dolne żebra, wydłuż kręgosłup, unieś prawą nogę do góry, przyciągnij kolano do klatki piersiowej i odstaw stopę między dłonie, odłóż lewe kolano, lewą stopę na matę. Unieś tułów, ręce przenieś nad głowę, wyciągnij boki ciała, ugnij łokcie, kaktusie, ręce, otwórz klatkę piersiową, delikatne wygięcie w kręgosłupie i przenieś ręce z tyłu za plecy, zapleć je w koszyczek i otwórz klatkę piersiową, przyciągnij ręce w dół do maty, opuść biodra, rozpleć dłonie, przenieś dłonie na swoje prawe udo, wydłuż kręgosłup, opuść biodra jeszcze mocniej do maty i dociśnij lewą dłoń do maty, ugnij lewe kolano i przenieś prawą rękę do tyłu, złap za lewą stopę, otwórz klatkę piersiową, przyciągaj stopę do pośladka. Wydłuż kręgosłup z wdechem i z wydechem spróbuj odkręcić klatkę piersiową jeszcze mocniej do sufitu. Pamiętaj o oddechu, nie zapadaj się w lewym barku, wypchnij się z maty. Jeszcze chwilę. Odłóż lewą stopę na matę, prawą dłoń odłóż po wewnętrznej stronie prawej stopy i przejdź prawą stopą mocniej do prawej krawędzi maty. Wydłuż kręgosłup. Jeżeli chcesz, jeżeli możesz, zejdź na przedramiona. Wsłuchaj się w swoje ciało i zobacz, na co Ci dzisiaj pozwala. I możesz teraz przejść na zewnętrzną krawędź prawej stopy, otwórz biodro. Pozwól, żeby kolano wyszło do prawej strony. Oddychaj głęboko, skieruj swój oddech do tych miejsc, gdzie czujesz napięcie i z wydechem spróbuj rozluźnić to miejsce. Dociśnij lewą dłoń do maty, ugnij lewe kolano i jeszcze raz schwyć prawą dłonią za lewą stopę. Przyciągaj stopę do pośladka, otwieraj klatkę piersiową. Twoja prawa stopa nadal zostaje na zewnętrznej krawędzi. Otwieraj mocno klatkę piersiową, przyciągaj stopę do siebie.
Pamiętaj o oddechu. Powoli odłóż lewą stopę, prawą dłoń dociśnij do maty i przejdź prawą stopą na środek maty. Ręce po obu stronach stopy. Zadrzyj lewą stopę, unieś lewe kolano i przenieś prawą nogę do góry i z powrotem do psa z głową w dół. Mocno wydłuż kręgosłup, pouginaj na zmianę kolana, rozluźnij trochę biodra, nogi i unieś lewą nogę do góry. Przyciągnij kolano do klatki piersiowej, odłóż stopę między dłonie, odłóż prawe kolano, prawą stopę na matę, wydłuż kręgosłup, otwórz klatkę piersiową. Super, idzie Ci bardzo dobrze. Unieś tułów, ręce przenieś nad głowę, wydłuż boki ciała i kaktusie, ręce ugnij łokcie, otwórz klatkę piersiową, wychyl się do tyłu. Zapleć dłonie za plecami, otwórz klatkę piersiową i zacznij przyciągać dłonie do maty, otwórz mocno klatkę piersiową. Opuszczaj biodra do maty, rozpleć dłonie, odłóż je na lewe udo. Wyprostuj się, wydłuż kręgosłup i zejdź biodrami, miednicą jeszcze bliżej maty. Odłóż prawą dłoń na matę. Ugnij prawe kolano, przyciągnij stopę do pośladka i lewą dłonią złap za wnętrze swojej prawej stopy. Otwórz klatkę piersiową, zejdź biodrami niżej. Otwieraj klatkę piersiową, jednocześnie przyciągaj prawą stopę do pośladka. Wypychaj się mocno z prawej dłoni, nie zapadaj w prawym barku. Wróć do oddechu. Jeszcze jeden długi wdech. I z wydechem odłóż stopę, lewą dłoń po wewnętrznej stronie lewej stopy i lewą stopą przejdź do lewej krawędzi maty. Możesz zejść na przedramiona. Wydłużaj kręgosłup. I powoli przejdź na zewnętrzną krawędź swojej lewej stopy. Pozwól, żeby lewe kolano opadło do lewego boku. Otwórz biodro. I powoli dociśnij prawą dłoń do maty, ugnij prawo kolano, przyciągnij stopę do pośladka, złap lewą dłonią za wnętrze swojej prawej stopy i otwieraj klatkę piersiową, jednocześnie przyciągając prawą stopę do pośladka. Pamiętaj, że twoja lewa stopa jest nadal na zewnętrznej krawędzi. Intensywnie otwieramy tutaj biodro.
Weź głęboki wdech i z wydechem odłóż stopę, dłonie odłóż na matę. Lewa stopa wraca na środek maty, zadrzyj prawą stopę, unieś prawe kolano i przenieś lewą nogę do tyłu i do góry. I wróć do psa z głową w dół i pouginaj znowu kolana, poprzechodź ze stopy na stopę. Rozluźnij nogi, odłóż kolana na matę, skrzyżuj nogi i przejdź do siadu na pośladkach. Wyciągnij nogi przed sobą, wyprostuj je, stopy flex, wydłuż kręgosłup i z wydechem skłon do przodu, możesz ugiąć kolana. Najważniejsze tutaj jest dla nas, żeby nasza miednica pochylała się do przodu. Możesz złapać dłońmi za swoje łydki, za kostki albo za stopy. Uda są aktywne, pośladki aktywne i przyciągnij pępek do kręgosłupa, wydłuż kręgosłup i spróbuj z wydechem pochylić się jeszcze mocniej. Odsuń barki od uszu, rozluźnij mięśnie twarzy i wróć do oddechu. I powoli unieś tułów, wydłuż kręgosłup, ugnij lewe kolano, stopy przyciągnij do siebie, lewe kolano odłóż na podłogę, wnętrze stopy przyciśnij do wnętrza prawego uda, klatkę piersiową skieruj do prawej nogi i skłon do przodu. Możesz złapać się za łydkę, za kostkę albo za stopę. Prawa noga jest aktywna, stopa flex, wydłuż kręgosłup, przyciągnij pępek do kręgosłupa i wróć do oddechu. Odsuń barki od uszu. Nie napinaj rąk, barków, szyi. Pozostaw je rozluźnione i z wdechem unieś tułów. Odłóż prawą dłoń przy wnętrzu swojego prawego uda, przesuń ją do swojej stopy. Unieś lewą rękę do góry i skłon do prawej stopy. Otwieraj klatkę piersiową i obróć klatkę piersiową do podłogi, do sufitu, do podłogi. Odkręć do sufitu i jeszcze raz do podłogi i do sufitu. Obróć do podłogi, do sufitu, do podłogi i do sufitu. Wróć do pozycji wyprostowanej, przełóż prawą dłoń na lewe udo, lewą rękę za plecy i delikatny skręt za lewym barkiem. Prawa stopa flex, noga jest aktywna, z wdechem wydłuż kręgosłup z wydechem. Jeżeli możesz, skręć się jeszcze mocniej w odcinku piersiowym. I wróć do oddechu.
I wróć klatką piersiową do przodu. Wyprostuj lewą nogę, rozluźnij nogi. I ugnij prawe kolano, przyciągnij stopę do siebie, odłóż prawe kolano na podłogę, dociśnij stopę do wnętrza lewego uda, skieruj klatkę piersiową do lewej nogi i z wydechem skłon do lewej nogi. Możesz złapać się tutaj za łydkę, za swoją kostkę albo za stopę. Lewa noga jest aktywna, stopa flex. Przyciągnij pępek do kręgosłupa. Pozwoli Ci to zrobić więcej miejsca na skłon. I rozluźnij barki, rozluźnij szyję, rozluźnij mięśnie twarzy. I z wdechem unieś tułów. Lewą dłoń połóż po wewnętrznej stronie swojego lewego uda, przesuń ją do stopy, unieś prawą rękę do góry i skłon do lewego boku, do lewej stopy. Wydłuż kręgosłup. Wróć do oddechu. I skieruj klatkę piersiową do podłogi, z wdechem do sufitu, z wydechem do podłogi, z wdechem do sufitu, do podłogi, do sufitu, do podłogi, do góry i w dół i jeszcze raz do góry. Wyciągnij prawą rękę do sufitu, unieś tułów. Lewą rękę przełóż na prawe udo, prawą rękę za plecy, wydłuż kręgosłup i z wydechem skręć za prawym barkiem. Lewa noga jest aktywna, stopa flex. Z wdechem wydłużaj kręgosłup, a z wydechem, jeżeli możesz, skręcaj się jeszcze mocniej w odcinku piersiowym za prawym barkiem. Oddychaj głęboko i wróć klatką piersiową do przodu, wyprostuj prawą nogę, rozluźnij nogi i powoli przejdź do leżenia na plecach. Przechodzimy już do pozycji shavasany, do pozycji relaksu. Wyprostuj nogi, stopy na szerokość bioder albo maty. Pozwól stopom opaść, ręce wzdłuż tułowia, wnętrza dłoni do sufitu. Weź głęboki wdech przez nos, wydech przez usta. <sighs> Jeszcze jeden wdech przez nos, wydech przez usta. I pozostań chwilę w bezruchu, skup się na swoim oddechu. Poczuj, jak Twoje ciało porusza się w rytmie Twojego oddechu.
Powoli zacznij ruszać palcami dłoni, palcami stóp. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej, pobujaj się na boki, na prawo, na lewo. Rozmasuj dolne plecy. I powoli przez kołyskę wracamy do siadu skrzyżnego. Złóż dłonie na klatce piersiowej.
I podziękuj sobie za tą praktykę, za tą chwilę poświęconą sobie. Ja dziękuję Ci też za praktykę ze mną. Do zobaczenia następnym razem.